Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Hide and Seeku tutaj na kanale. Oczywiście zostaw łapeczkę w górę na samym początku. Ze mną jest ekipa, czyli od góry, proszę państwa, Enigma, Pevor,
Cześć.
Elo.
Ryszard, Ryszard! No Ryszard!
Jestem, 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 mikro miałem włączony, jestem.
O Boże, przepraszam, ale jak możecie widzieć po ostatnim odcinku, to kolega Specjalus.
Nie, bo odbierałem telefon, przecież się zmutowałem, jestem.
Dobra, dobra i King of the Jungle.
Jestem.
Dobra, gramy A czy B? A, wybierajcie.
A!
A. Bombsite A i mida gramy, jak coś. Od shorta do B i od respa Terro do B jest zablokowane. Bo jest duża mapa, bardzo duża mapa, taka na 35 osób, więc na 5 osób będzie lepiej
Tak jest.
Na ile?
tak. Na 35, ja tak obliczyłem na szybko, wiesz?
Aha.
Bo ja pomnożyłem 7 razy 5 i mi tak wyszło.
Okej, aha, dobra. To jest jak fizyka kwantowa Najmana.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Ej, ale... O.
Patrz, Enigma to.
To jest!
Ej, wy macie dalej te gloki? Już nie macie, nie?
Nie, wywaliłem je.
Po rozgrzewce wyjebało, dobrze, dobrze.
Ja wyrzuciłem.
A, to też dobrze.
Oj.
Ej, da się tu dalej skoczyć w ogóle?
Na pewno się da. Ja nie... Graliście tego Hide and Seeka Miraga? Bo ja grałem Dusta kiedyś, pamiętam, ale Miraga to nie grałem.
Nie. Pierwszy widzę tę mapę w ogóle.
Chyba nie, chyba nie.
O kurde, ale mi suwa. Jo.
Jo, dobra, ja no clipa chcę.
Jak ty tam wszedłeś w ogóle, ty? Ja nawet nie... <laughs>
Chłopie.
Ja chcę no clipa na szukanie Pevora.
To gramy resp, A i mid, tak?
Resp, A i mid, tak.
Dobra.
Oj, oj, oj.
Short, kuchnia i tak.
Bez respa CT, bez respa CT.
No, bo ja wychodzę na resp CT, więc chyba no.
No.
A są teleporty, czy tylko kampy?
Na respie Z, okej.
Chyba kampy, ale są popierdolone.
Kampy.
A.
Okej.
Rysiek, ty kampy nie masz, wiesz o tym.
Popierdolone.
Jak nie mam, mam.
Ej, bo jest minuta 40.
Ciastko na ninja się pewnie schowa. O kurde, to niedobrze, ty. To co, resecik?
No, nie. Ja zrobię komendę na razie, żeby nie wywaliło rundy.
Okej.
I po prostu wysiadałeś już?
No tak, tak. Jak dwie minuty jak było, to wyszedłem.
No to na zegarek trzeba patrzeć.
Okej.
Czyli 42.
Nie, to ja sobie stoper może odpalę jak ten. O, tu są... O la la. Nie no.
To jest w sumie prosta kampa, ale może wyjść.
O kurwa, co tu się dzieje?
Big problemito jest, kurwa, tak zwane.
<laughs> No właśnie widzę, Rysiu.
Rysiu.
<laughs> Rysiu tam dywan pierze, znaczy suszy.
Ja nie widzę Rysia, czemu jest problem?
Rysiu na terrorespie.
No teraz już ten, bo spadłem, wiesz, chciałem doskoczyć, kurwa, na inną miejscówę, ale niestety.
Okej. Nie wiedziałem, że tu takie rzeczy można robić. Jakieś balkony, kurwa, chuje, muje, dzikie węże.
Nawet nie wiesz, jakie rzeczy tu można... O!
Oho, no.
<laughs> Na przykład takie.
Uważaj. Uważaj, bo on w pałacach, to tam nad nie wchodź.
Nie no, ja już tam idę do was. Kurwa mać, odsuń mi ten pałac jebany.
Poczekaj, aż się spierdoli Enigma.
A gdzie on jest?
Nad tobą.
<laughs>
<laughs>
No dawaj, Enigma, spierdalaj się, ja nie mam czasu.
Nie, nie, nie.
A tu drugi menel.
Ja już raz spadłem.
No to Enigma
Miałeś
A nie, to
to.
szansę przed chwilą.
on. Dobra, ja idę po ciebie.
Ty, 8 sekund.
Nie no, ale włączyłem tak, że się nie skończy runda, nie?
A, dobra, dobra.
Kurwa, jak wy tam weszliście, ścieki jebane.
<laughs>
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 Dobra.
Tak, będzie ktoś mierzył teraz czas, bo nie mamy tego.
Ta, ja odpalam.
42 albo 43 będzie musiał ten.
Dobra, 43,
Dobra.
Dobra.
43. Bo jestem pierwszy szukający, mam problem tutaj. Mam big problem popa.
Powiem jak natural. No pomyśl, no pomyśl.
Pomyśl, pomyśl.
No
No pomyśl.
<laughs>
pomyśl, no pomyśl. No
A to bardziej taki
Użyj <laughs>
kurwa, nie da się tu
tutaj...
tego orzeszka, użyj no.
wejść.
<laughs>
Orzeszka, kurwa, czarnego orzeszka ci użyję.
A gdzie się rzuca granat na schody?
No tam.
No.
Prawda, prawda.
Ale tu nie ma drabiny.
Dobra, ja wiem, gdzie ja idę w następnej się chować.
No ale no jest drabinka, ale musisz wejść na mur, znaczy na bramę.
Co mówisz?
Wiem, gdzie ja się będę chował w następnej rundzie.
Nie tupaj, nie tupaj, człowieku.
A, na bramę.
Jak coś to wrotka.
No tak, od razu.
<laughs>
Dobra, ja tego... Kurwa, a potem wejdę? Nie, potem się nie wchodzi.
Nie.
O, ja już byłem!
O!
<laughs>
Enigma 45 HP.
Do Enigmy idź, no on się jak się zdupcy, to GG jest.
W sumie prawda, ale kurwa, jak ja się zdupcę, to w ogóle jest waste of time.
<laughs> Nie wiem, czy ja się ruszać stąd mam, czy nie.
Powolutku tamtego.
<laughs> No dobra, dobra, wyjebane na wasze kurwa jakieś skoki, człowieku.
<laughs>
Skoki narciarskie sobie uprawiają, co to ma być?
<laughs> To 2 metry.
No ty po 40, jak Noriaki Kasai, no.
Noriaki Kasai by tu przyszedł i by wam powiedział, kurwa, co o was sądzi.
<laughs> O!
No i co?
I co?
Gówno mi to daje, kurwa.
<laughs>
<laughs> Szczerze nie mam pojęcia, jak tam się wchodzi. Nawet jakbym chciał ci powiedzieć, to nie mogę.
A co to tu, kurwa, pevor? Murzyna byście sprzedali, a nie tak, kurwa.
Może z ciastkiem w kampie.
Nie no, już nie można przecież.
Tak.
Gdzie? No gdzie, no
Nie
Na dachu, na
dawaj.
wejdziesz tu, no.
Nie wejdziesz.
dachu, no. Na dachu.
<laughs>
Wszyscy piersi do sprzedawania, kurwa, ale jak ja szukam, to kurwa.
<laughs>
No bo ja nie wiem, gdzie jest pevor. Ani
Kurwa.
No.
Enigma.
No oni są na dachu z ciastkiem.
Pevor jest nad apartami.
Ale on widział mnie i Enigmę widział, ale nie może tu wejść.
O.
A, wyjebane na was.
<laughs> No to nikogo nie znajdziesz w takim razie.
A, to nikogo nie znajdziesz, ty kurwa jebana.
My na balkonie jesteśmy.
Dobra, pierdolę was.
A bo wy w dwójkę, okej.
No tak.
No ta, siedzą tam, kurwa, gejuszki.
Która zajebał kampę.
<laughs> Wyborny content widzę.
No tak.
Na jakim kurwa balkonie?
Koniec.
Koniec, koniec.
Koniec.
<laughs>
A jebać was.
Ja idę.
Mam nadzieję, że nikt tutaj, kurwa, nikt nikogo nie znajdzie. Dobra, to ja mogę ogólnie stoper puszczać. Tak ten.
Nie, już zwiększyłem czas, zobacz.
Tak, już zwiększyłeś. Dobra, to gituwa. 60.
No, tyle mam czasu.
No dobra, no dobra.
Aha, okej.
To se tyle mniej.
Mi jeszcze sobie zmontuję, tak?
Przecież jakiś peworite to mnie nigdy nie znajdzie, kurwa. O czym wy mówicie?
O! O! Co tu się dzieje?
No gówno tu się dzieje, przecież jakieś gówno kampa jest.
Właśnie no, to wydawała się być...
Jakieś gówno kanapa.
<laughs> Nie. Wydawała się lepsza.
O której on wychodzi w ogóle?
O której on wychodzi?
Ty, to jest dobre pytanie, nie wiem.
O 59 wychodzi, stary.
Okej.
Co tu się dzieje?
59 i mam do końca czas.
Tak.
Tak jak mówisz, no. A pierdolę.
Ale lipa.
Nie, nie, no ja nie chcę być minusem tego odcinka, no nie róbcie mi tego.
A punkty żeś pisał?
Ale to jest...
Ja mam -1, a wy po 1, no proste.
Enigma, tu jest problemito, tu nic nie ma.
Jest, no jest duże, no.
No, lipa, lipa.
Oho. No to Pevor ma free 2 punkty chyba.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Nie tylko. Ja pierdolę.
<laughs> Chodź tu, dziwko.
Oj.
Uciekajcie, uciekajcie.
Czekajcie, czekajcie. Murzyn na klatę weźmie.
Nie, no bo się dookoła mapy spieprzał teraz.
Nie.
Dobrze, dobrze, na czas go, panie Mudziu.
No chodź tu, szmato.
<laughs>
Nie daj mu się tam. Wydłużaj go, wydłużaj go.
<laughs> No już teraz słyszę normalnie.
Aj, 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 aj.
Zesraniec.
Co on mi na respa przyszedł, jak wychodziłem, rozumiecie to? No ja nie mogę w to uwierzyć.
<laughs>
O.
A Rysiu dalej w tej swojej boskiej kampie.
No tak.
Boska kampa. A ty nie jesteś zbugowany, kurwa, to mnie lewitujesz.
No nie było ty... No tak, no zbugowany, bo ja tu mam kampę życia.
Teleporta tam znalazł, nie?
Ta, teleporcik normalnie, pa. Rzuc. Jak coś, to ja to on tak frytę od razu palę.
Tak?
No dobra, nieważne.
To nie jest Afryka.
No, no,
<laughs>
Nie mogę.
to ci powiem, że fryta palona była.
No. Kampę życia, jakiś peworci, mnie tego.
No Peworci będzie, nie ma szans, żeby porobił. Enigma kurwa też nie.
Dobra, sprzedajcie ich.
Nie no, co ty.
Nie ma nikogo, nie ma nikogo.
Gdzie te dzieciaki są? No gdzie są te dzieciaki?
Nie ma dzieciaków. Stary, to tylko
O.
Nie ma nikogo, no.
A mi się zawsze śmiać chce, jak Pevor tak próbuje, kurwa, wiesz.
dorośli ludzie.
To on już wie doskonale, gdzie on idzie przecież.
Uff, no nie, właśnie nie.
Dzieciaczek. To weź, weź, Peworek, weź.
A już wie, gdzie tam człowieku jest zwierzyna. Włączył sobie jakiś dodatkowy radar komendą.
On wie, on wie.
No właśnie problem polega na tym, że teraz mam, no nie wiem gdzie mam iść.
Mid, resp i A, no.
Wiesz, gdzie iść najlepiej? Idź na B, idź na B, serio, idź na B.
Ale na B nie można.
No, <laughs> no ale tam człowieku kampy na przyszłość poszukasz.
Uż! No ja zaraz ginę, ty.
Ty, to wcale nie będzie takie złe.
No, będzie w porządku.
Ty, mistrzu, jest nas dwóch. On ma 100 HP.
No.
No zabijcie go.
A tak.
Nie, bo za zabijanie jest -1.
Za zabicie minus 3 jest.
-1, -1.
Minus 3. To do której mam czas? Wyszedłem na 59.
No to 55,5. 55,5.
Jeszcze minuta.
Ty miałeś więcej.
Nie miałem więcej, miałem tyle samo. Po 4,5 minuty, zajebiście wtedy.
Nie wiem, ty. No sprzedajcie ich, proszę.
Nie, no nie.
I tak już człowieku dwóch znalazłeś, to nikt tu więcej nie znajdzie.
Mało mi, mało mi.
Mało mi więcej mu dajcie, no.
Nie.
Pewnie, kurwa, pewnie. No szukaj tam na tym midzie, szukaj se.
O kurwa. Właśnie idę.
Ty, Enigma, gdzie się tam schowałeś?
<laughs> No ja ci powiem, ja to jestem w szoku, że ja żyję jeszcze.
Ty, ale ty jakąś taką ciastkową kampę tam zajebałeś, nie?
<laughs>
<laughs> Nawet nie wiesz! Nawet nie wiesz, mistrzu. <laughs>
<laughs>
Ciastkową kampę?
Ciastkowa kampa.
To za mało powiedziane.
O, o. Patrzysz, ciastek?
Tak.
<laughs> Ja tutaj.
<laughs>
Dobra, koniec, nie? Koniec, koniec.
Chyba koniec, no gdzie byliście?
No gdzie byłeś? Ja byłem w pasach.
Ja byłem dosłownie tam, gdzie ciastek, <laughs> gdzie go zabiłem.
Tam na górze byłeś?
Na balkonie? Tam gdzie balkon?
No nie, no tam, gdzie on lewitował.
A, tam gdzie ciasto.
No ale tam nie było cię przecież, ja tam byłem.
No byłem, no jak ty go...
No, ale on tam...
Ja byłem zaraz obok.
On był obok.
Jak ty wchodziłeś na górę, patrz, jak ty wchodziłeś po tej drabince, ja byłem tam na tym drewnie.
No.
Ja później przeszedłem na <laughs> dokładnie ten sam spot, gdzie ciastko siedział.
<laughs> To niezła ciastkowa kampa, kurwa.
Aha, no dobra.
<laughs> No, ciastkowa kampa.
Dobra, podliczę teraz punkty. Pevor będzie miał 3, ja mam 0.
O.
Enigma 2.
No, bo ten dropsik.
Natural był pierwszy, to Natural ma 0 i ciastko ma 1. Tak to się plasuje, proszę
Ja szukam, ja
Tak.
państwa.
szukam.
Dobra, dobra.
Dobrze, dobrze, panie z lasu.
Dobra.
Dobrze, dobrze.
Trzeba tego borowika porobić teraz.
Ej, dawajcie borowika tak, żeby na minus wyszedł.
<laughs>
Dawajcie!
Ja Pevora pierwszego
Hashtag Blackus na minusie.
Go, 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 go.
znajdę.
Blackus na minusie.
Jaka propagandę znowu nakręca,
<laughs>
No, chodźcie na respa, tak jak on.
no, nie ze mną te numery, nie ze mną te numery.
Chodźcie na respa.
Ta, Dygas propagandę nakręca, Dygas propagandę, ojej.
O.
O kurde.
Ojej, będziemy płakać w tej ganie. <laughs>
59 wychodzi, nie?
59, je.
No chyba no. Nie wiem, tu kamp nie ma żadnych.
Dobra, dobra.
To nie ma właśnie o to chodzi, że średniawka,
No nie ma, nie ma.
O!
nie?
Nie już strucal, kurwa.
A, ty. O, ulala.
Nie, nie jest strucel.
On zaraz wyjdzie, ty.
O! O nie, ty, to nie jest takie dobre, jak ja zrobię. No nie. Nie,
Nie, nie, nie!
O kurwa.
nie, źle robicie, źle robicie.
Bardzo źle robicie. Człowieku, nigdy tak źle nie robili jeszcze.
Dobra. Dobra, uwaga, plan B.
Nie strucel.
Plan B, tak!
<laughs> Nie,
<laughs>
Dobra, plan B, Enigma, dawaj.
stary, nie, nie, nie.
Tylko nie biegaj tu, please.
Ej, jak tam wszedłeś, Pevor?
No.
Ja?
Aha, tak.
Powiem tak, Enigma, tu nie ma potencjału żadnego.
Nie wiem.
<laughs> Absolutnie nie ma. Ale wiesz co, ewentualnie jak nas znajdzie, możemy się sprzedać, nie? Ja bym się sprzedał.
<laughs>
Jest szansa, że jedna osoba ucieknie. Ale mała.
<laughs> Pytanie, która?
No.
Możemy się sprzedać i jazda.
Albo nie, ciastek.
No. Albo na noże go od razu, frajera, ty.
No dobrze.
Dobra, właśnie chciałem to napisać.
<laughs>
Tak, który zada
<laughs>
Co za ty?
ostatni cios, ten po prostu minus 3 zajebie i tyle, nie?
No noże frajera i chuj.
Ty z jednej strony, ja z drugiej.
Na noże frajera.
No tak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O.
Ej, gdzie Bambo chodzi?
Ty. Ups.
Ja nie wiem, gdzie on robi.
Bo ja nie wiem, czy się poruszać.
On na B poszedł szukać.
<laughs>
Natural.
Sprawdzę, bo tu wszystko się może zdarzyć, stary, nie?
Nie wiem, czy pamiętasz, na respie CT nie chowamy się, tylko jest A, Resptero i mid.
Aha, dobra, dobra.
Ej, jak ty tam skoczyłeś, Pevor?
Ja sposobem.
Ale gdzie?
Ciastek, pa.
Tu?
No pomyśl, pomyśl.
Kretyn.
Kurwa, no na to nie można
<laughs>
Tam, tam musisz,
wskoczyć.
No co ty robisz,
tam.
Tam daleko?
imbecylu, się nie otwieraj tego.
Nie, tu pokazuję ci, macham. Idź tu. No, będę ci kierował, idź prosto, w prawo, tam, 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 tam. No i zawróć się, no i tu, no. No.
Dobra, zajebiście.
Kurwa.
To wyjebane w Blackusa, on tu nie wskoczy.
Gdzie są te dziwki jebane?
A gdzie szukasz? Gdzie szukasz? Powiedz mi.
Kusi mnie jeszcze raz to nacisnąć.
No nie! Siedź na piździe. Ja wiem, że ty masz ADHD, ale siedź na piździe.
Dawaj, otwórz, otwórz, dla Blackusa.
Ale wiecie, abym kanapkę zjadł sobie.
Kanapkę.
Teraz zjadłem sobie kanapkę.
Kanapkę.
No.
Z ciastkiem?
Kanapkę bym sobie zjadł.
W Żabce dobre kanapki mają.
No mają, no.
Tak? Polecasz?
No, no.
Ja wolę
Na Mirku
Ale hot dogi to jest
Subwaya.
też.
taki hit or miss. Raz dostaniesz dobrego, raz totalnie beznadziejny.
A, to znaczy nie, w sumie chciałem powiedzieć to jak z hot dogami, ale w Żabce nigdy nie dostałem dobrego hot doga, tak szczerze.
Ej, a umiecie rzucić smoka na schody?
Kurwy jebane.
Ta, tylko nie mamy smoków.
Głośniej, głośniej, Enigma.
A palaka na kanapkę?
Na kanapkę? Nie.
Nie ma tych kurek na kanapce.
O, idzie pies.
No nie wiem, stary, no nie wiem.
Czekaj, idzie pies. Z B, z B, a nie.
<laughs>
No Enigma, ty jesteś kretynem, serio, nie? Wypierdalam z tej kampy.
Pa, on wiedział.
Ty, on pomyślał. O nie, spadł, spadł!
<laughs> Patrz na moje białe jajeczka tutaj.
Dobra, ciastek, za nudno
<laughs> Uj.
Ej, bo cię ciachnął, ty.
się robi.
No ciachnął, ciachnął.
Dobra, to ty idź, ja se siedzę.
Nie ma takiego bicia, człowieku.
Dobra.
Ej.
Ej! Cofnij się, cofnij się.
<laughs>
Spadaj se tam.
Kurwy jebane.
<laughs> Pa, Pevor tam spadł, Pevor spadł.
O. Weź.
<laughs>
Puśćcie mnie, proszę!
Ładnie się tam bawicie.
Pevor wrotę pali.
Puśćcie mnie!
Ej, dawaj, jak ich sprzedasz, człowieku, to to będzie hit.
O kurwa mać!
Kurwa mać, wow.
Nie!
Dobrze, dobrze tam Pevor.
No, <laughs>
<laughs>
O!
jaki kretyn.
Ale po czasie już.
O
Po czasie bez kitu!
Po czasie było?
Po czasie, ta, było 29 albo 28.
Ale kurwy. A gdzie oni byli?
W kanapce.
Gdzie?
W kanapce!
Na midzie. Na midzie. Nie, nie byliśmy w kanapce.
Nie byli właśnie w kanapce, wiesz?
Znaczy ja nie
Nie byliście w przejściu w
No nie.
wiem, gdzie jest kanapka.
kanapce?
A.
Nie, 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 ja tam byłem dwa razy, wiesz?
Nie, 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 nie.
Pa, tutaj byli, gdzie ty jesteś?
Kurwy jebane.
Ja uciekłem i później schowałem się jak jakiś śmietnik na Mirażu.
Blakus.
To tam za palmą stałem.
Gdzie jesteś, Blakus? Jesteś na midzie?
Niezła kurwa palma.
No tak, tu.
To oni tutaj byli na pewno, na samym początku.
Ta, ta.
Jebane, kurwa, tego nie sprawdziłem, nie?
I stąd nie ma wyjścia. Dobra, to
Kurwa.
W obu stronach staliśmy.
Blakus na -1.
Kurwy, no.
Kurwy.
Ja tu podliczę,
Dobra, idę.
Nie jestem zadowolony.
kurwa, ale Grzegorz wyszedł na ten gituwa.
Ale kurde, że ja go nie ciachnąłem tym nożykiem tam jeszcze.
Przechodź na to, przechodź.
Ile się zostało HP w ogóle, Wazon?
Mi 3, 28, ale jeszcze spadłem, to tam 34 chyba było, coś takiego.
28.
<laughs>
Przechodź, przechodź, Blakus.
Idę, idę.
Dawaj, dawaj. Ej, do Enigma ci powiem, jak się postarasz, no tu masz potencjał w tej gierce, dużo od tej rundy zależy.
Okej.
A minusa mu wpisałeś teraz? A nie, dobra, bo on przeżył, nieważne.
Nie no, przeżył, przeżył.
Puśćcie
Sam się
No przeżyłem, przeżyłem.
mnie.
kłóciłeś, <laughs> że przeżył.
No tak, zapomniałem,
<laughs>
<laughs>
ty.
Pevor nie przemyślał tego place'a.
Puśćcie mnie, puśćcie mnie. <laughs>
Ale dobrze, że tam Pevora poszedłeś gonić, bo mnie byś pewnie dorwał, człowieku.
No.
A wy gdzie siedzieliście w ogóle?
My? Na respie.
What, się tak da?
Tero.
Aha, okej.
Puśćcie mnie.
Ja czuję, że ja nikogo nie znajdę, ale... Dobra, nieważne.
Spoko, ciasto.
Nie no, dosyć... Nie jest tak ciężko, no nie, tak szczerze, ale...
Jest mało kamp, ale dla niektórych ciężko wejść. Nie domyślisz się tam, jak tam wejść.
Ja wiem. Jeszcze nie widziałem jakiejś żadnej potężnej tutaj.
No nie no, potężnych nie ma chyba.
No nie, no potężnie nie.
Ale jest grubo. Tym bardziej, że ta mapa biegasz wokół niej, kurwa, pół godziny.
Dobra, może mnie nie znajdzie tutaj dowóz.
O, co ty żeś tam rozkurwił, człowieku? Co to ma być?
Chłopie, no. Potężna miejscowa, robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie?
Ty, on tam biega, człowieku, na dachu, kurwa, po tym, po oknie.
A.
Ale pojebany.
Ty, bo tu 100 HP jest.
No 100 HP,
Zapomniałem.
Ty, a da radę tutaj wejść normalnie?
100 HP, trzeba uważać.
Nie, tu się nie da tak wejść. Dobra, jestem safe. A gdzie jest jungle? Tam jest.
Ty dobra, niech se tam biega, nie? Niech se tam biega. A...
Spokojnie, tam spokojny jestem.
Rysiu, ty to kurwa jak kampę dojebiesz,
Dobra.
A!
nie?
No, no tak.
Jak Ryszard kampę dopierdoli.
<laughs>
Nie ma na prawo. No.
Mówisz?
Nie widzisz mnie?
O tam, nie, to ja
Znaczy na ciebie widzę cały czas, tylko...
Nie.
jestem, to tam, zobacz, cofnij się.
Na balkonie. Na balkonie.
Na balkoniku.
A!
<laughs>
Ale ja ci mówię, odpuść se to,
O!
Oj, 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 oj.
idź Rysia szukać. Rysiu ma taką kampę, że to szkoda kurwa mówić o niej w ogóle, wiesz? Ja bym się wstydził...
Wiecie co, mi szkoda Rysia, nie wiem, czy chcę go iść szukać.
Ja bym się wstydził go sprzedać nawet.
No tak.
<laughs> Mi się wydaje, że ja się gdzieś potknę o niego na mapie.
Powiem ci tak, to jest szkoła Michała G, no. Michaela G szkoła.
Okej. O. Widzę, jak ktoś tam na respie się kręci cały czas.
Michael, ty.
To ciepło.
Ciepło, cieplutko.
A.
Ej, no nie no, jesteś cieplutko.
Ej, nie, tu się da wejść normalnie, kurwa, ale zjebałem. O.
Mm.
Ja tu trzeba będzie wroty palić.
Ja myślę, że on do mnie chyba poszedł.
<laughs> Wazon z dupcu już, wazon z dupcu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nie ma, kurwa, wypierdalam.
Ty on coś rozpierdolił.
No ta, on jeszcze myślał, że na skróty pójdzie, a on chuja tam poszedł na skróty, człowieku.
To jest lipa.
<laughs> Jak się spojrzał.
<laughs> Myślałem, że skoczył na dół.
<laughs>
<laughs> O. Ty, czekaj, jak to się robiło? Ty, to złe wejście, oszukał mnie.
Idź do ciastka może, wazon.
Jest...
Do ciastka? Nie, ciastko niech zostanie
Nie, nie, nie.
<laughs>
tam u siebie, człowieku.
Ale jak nikt tego nie sprawdzi,
Wyjebane.
Dobra.
to do jajca w chuj.
No nie sprawdzi, na bank nie sprawdzi, nie?
Dobra.
No, teraz...
Dobra, ale kurwy mnie, ale sprzedaliście mnie, tak by na pewno nie sprawdził.
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem. <laughs> Nie no,
Jakbyście nie sprzedali, by tu nie przyszedł.
Nie no, nie ma co mówić, ciastko, no.
prędzej czy później by tam wszedł.
Nie, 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 już kończy ci się czas, stary, nie przyszedłbyś tu już na pewno.
Co ty mówisz za rzeczy?
To tak.
Masz takie fajne kampy, a ty się chowasz na respie, wytłumacz mi to.
No bo on by tam nie przyszedł, jakbyście nie pierdolili głupot.
<laughs> Ciastko to 200 IQ zrobił, tylko głupoty pierdolicie.
No ty też, Dygas, jesteś kurwa wybitny, powiem ci.
No!
Ale ja człowieku spierdoliłem, bo już u mnie był.
A, dobra, okej, no to jeszcze pół biedy, no ale...
No więc to kurwa nie obrażaj Mr. Dygasa, tak?
<laughs>
No oni w dwójkę w apsa, jak coś już po czasie zaraz będzie.
Okej.
Jest, jest.
Być dobrze apsy A.
Właśnie do apsów też miałem wejść.
Ale bo ja chciałem wejść do takiej fajnej mojej kampy, gdzie ja przed Pevorem się skryłem.
No, być dobrze apsy A.
Tylko kurwa, tędy ja tam wcześniej wszedłem. Tędy? Jak chuj, że to było tędy. Nie, to nie było tędy. Ale nie mogłem tutaj się wpierdolić w ten wazon jebany.
Dobra, kto teraz?
Aha, bo go otworzyć jeszcze trzeba, ja pierdolę.
Andrzej Wazon.
To został
Rysiu teraz?
Ta, jeszcze ja zostałem, no.
Ryszard jako creme de la creme odcinka.
No dobra.
M2, E4, N na 0 i C na 1, ej. Nie ma minusa, nie ma minusa tutaj.
Nie ma... Ej, ty bez kitu.
Nie ma minusa, chyba że ciastko znajdziesz naturala.
No ale sprzedaliście.
Zrób z naturala minusa, dawaj to.
Nie, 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 proszę, nie. Tylko nie to. <laughs> Tylko
Tylko nie to.
<laughs> Natural nie chce być minusem, nie tylko nie to.
nie to.
Proszę, proszę. O. Dobra, ja zajmuję ciastka kampę wyjebano.
Dobra.
Dobra, mam. Aha, dobra, to się.
A jak tam wskoczyć?
<laughs> No to musisz okrężną drogą zadupcać.
Którędy?
No, dres patero.
Serio aż tam?
Ta.
Bo biegnę. Ciastko, nie idź na Respaterro na początku, dobra?
Dobra.
Dzięki. Ty to ciastko jesteś w porządku, ty.
O,
Kurwa.
o biega tutaj dzieciaczek po tym.
<laughs>
Szukam kampy, no nie ma tu nic.
No kurwa! Uff. Myślałem, że się odwali. No ale to nie tędy chyba.
Nie tędy droga.
Ten, co rozwala tam. Ciastkowe kampy sprawdza.
No tak.
<laughs>
A respa sprawdziłeś?
Może respa sprawdź.
Tam się otwiera? Gdzie ty wszedłeś? Wow.
Zaraz sprawdzę, żebyś wiedział.
Czekaj, jakbym poszedł tam, to jestem w stanie wskoczyć tam? Kurde, ciężko powiedzieć.
Kurwa mać. Się odjebało teraz.
Gdzie jest Rysiu?
No gdzieś tam biegał, wiesz?
Gdzie jesteście, łachmyty?
Gdzieś tam sobie hulał.
Oglądam ścianę.
Ogląda twoją poważną rozgrywkę.
O, na dachu, na dachu jest.
<laughs> Ryszard jak tam sprawdza, dobrze, dobrze. Głową się wpierdolił. Pevor, weź mi mów, gdzie on jest.
No on jest na dachu na respie przy pałacach.
Tak jest, słyszę go.
Dalej?
Dalej.
Czemu nam idzie jakiś kiep stoi?
<laughs>
Ja.
W oknie.
A, to nie, to Wazon. <laughs> W oknie został.
O, świetny, ktoś jest wybitny tutaj na pewno.
<laughs>
Oła, kurwo jebano!
<laughs>
Ja pierdolę!
Ktoś tu jest szampański, o tyle powiem, no.
Chciałem iść, kurwa... A chuj w dupę zresztą, nieważne. Czemu ty nie poszedłeś prosto, kurwa, jak normalny człowiek, tylko kurwa na okrężną drogą jeszcze?
Czemu ty na respie CT szukasz?
No ciastek, ja się jeszcze...
Wytłumacz mi.
No bo tutaj natural jest na górze, więc tutaj na pewno da się jakoś wejść górą.
Nie, to ja jestem i nie wszedłem od respa CT.
Natura jest najgorzej.
Od respa Tero się tu wchodzi.
A gdzie jest natural? Jak ty tu, kurwo, wszedłeś?
Gdzie?
No tu gdzie jesteś?
No. Ładnie, teleporcik, teleporcik.
Ta, teleporcik ty widziałeś.
A nie, ja pierdolę, serio? Tutaj też tak fajnie. Kozak w chuj tej.
Bo to jest akurat fajna kampa.
Wow. Dobra, tutaj bym w życiu nie wszedł, tak szczerze.
No, to...
Bo rozumiem, że oknem wszedłeś którymś.
Gdzie, tutaj?
Ta.
Okej. Ja pierdolę.
Jak od respa Terror tam wlazłeś na Mirka? Znaczy na tego, na Mirka, na...
Od z tyłu tam wchodzisz, od tego, tam nie ma tej bramy. To jest
Okej.
No, tejo, no.
to auto czy coś.
Znaczy nie, no nie wiem, kurwa. Ale ten, widzę, że Pevor takie ciastkowe kampy tutaj uskutecznia.
No jak? Jak niby, kurwa? Tędy, to nieźle mi, kurwa, czas zwastowaliście.
Dobra, ciastko, wiesz co, bo ostatnio widzowie mówili, że ty powinieneś mieć zawsze dodatkową minutę.
A, spierdolą głupoty.
<laughs>
Dałeś się znaleźć jak, kurwa...
No,
Właśnie podejrzewałem, że tu się będzie dało wejść.
dałem się znaleźć jak leszczyk, bo chuj tam, no.
Da radę.
Ale to ty, widzowie uznali, że to ty powinieneś dostawać minutę dla specjalusa.
<laughs>
<laughs> O kurwa, ale ty, że... Zobacz, co ta minuta tu dała. Zobacz, co ta minuta tu dała, stary.
No nie, nie, co jest, kurwa, nie ma żadnej minuty dla specjalusa.
Ale
No jest!
No
natural!
Nie,
jest!
Jest
nie ma
Ej, ale
minuta!
Kurwa,
ty!
opcji, nie ma
jest!
Ale swoją drogą, czek.
opcji, nie, a Pevor już, jest, jest!
Oczywiście, że jest.
Ale nie o to mi chodzi. Natural drugi raz w tej samej kampie, więc i tak ten.
Dobra, Blaku, jeszcze masz minutę.
Udowodnij,
<laughs>
No bo
udowodnij.
Udowodnij!
Automatki!
No pokaż papiery, pokaż filmik, cokolwiek.
widziałem <laughs> na spekcie, frajerze.
Pokaż papiery, pokaż papiery, ale udowodnij.
Widziałem w tamtej rundzie, frajerze.
Masz to tylko nagrane?
<laughs>
Nie masz, udowodnij.
O.
Nie mam, no nie mam niestety.
To jest słowo przeciwko słowu.
Ej, Dygas, widziałeś tą kampę? Patrz.
Pokaż, czekaj. Nie, to widziałem, no mówiłem Enigmie, że to ściekus jest.
Nie, nikt by tu nie przyszedł raczej.
Ale tu faktycznie nikt by nie przyszedł. Ja tak mówię, kurwa, ściekus jak chuj, ale tutaj chyba nikt nie zaglądał. Dobra, podliczymy punkty, to Pevor na szóstkę wychodzi. Ja wychodzę na jedynkę. Enigma na 5? Tak to będzie?
Chyba? No.
Natural na 0, no i ciastko z minutą dla specjalusa na 3, kurwa. Gratulacje, gratulacje.
Ja nie chcę tego punktu z Naturala wyjebaną.
<laughs>
Ale Natural powinien mieć -1, bo...
Nie, nie, nie,
Tak.
Bo dwa razy w tej samej kampie, czyli natural minusem odcinka, a widzowie, wy zdecydujcie, czy ciastko powinien mieć tą minutę, czy nie powinien.
nie. Udowodnij. Udowodnij.
Będzie ankieta w komentarzu. Na razie, cześć piątka, trzymajcie się cieplutko.
Elo.
Elo.
Kurwa, Essa.